Tak więc, widzowie, bo tutaj nastąpiły pewne niejasności, między innymi pan Mateo twierdzi, że nazwa tego miasta, czyli Rybniki Wielkie, pochodzi od Rybnika w województwie śląskim. I już wyjaśniam, że nie kompletnie o to chodzi. No, faktycznie jest to związane z rybami dokładniej, ponieważ wiąże się to z tym, nazwa miasta, że mapa, na której sobie gramy, Rybniki Wielkie, to jest rybacka enklawa z DLC Sunset Harbor, z którego jest przemysł rybołówstwa. No i właśnie od rybackiej enklawy, od nazwy tej mapy, wymyśliłem nazwę miasta Rybniki Wielkie. I właśnie stąd bierze się ta nazwa. Nie ma absolutnie to żadne Rybniki Wielkie, nie mają absolutnie żadnego związku z Rybnikiem w województwie śląskim. To po prostu jest związane z nazwą mapy Rybacka Enklawa, na której sobie to miasto gramy. Tyle z mojej strony, więc już wiecie, o co chodzi z rybnikami. Tak więc pan Mateo też już będzie wiedział. Ja wam bardzo dziękuję za shortsa. No i trzymajta się. Do następnego razu. No i cześć.